Trzy, dwa, raz! Trzy, dwa, raz. Wlazł kotek na płotek, pierdolnął go młotek. Krótką chwilę potem zajebali mu gablotę. Miasto jest kłopotem, ty palisz w domu trawę? Ktoś się gdzieś układa, wysoko ponad prawem i rzuca na Warszawę znaczne ilości. Tobie biją przemyt na Okęciu z Holandii do Polski. Za dwugramowe kostki, haszyszu bez kitu. Policyjne kie, fiaty od zmierzchu do świtu. Do spraw narkotyków sekcją się przedstawiają. Jednak w nosach kolorowo sami mają. Kogo robi w jajo, jesteś w syfie po uszy. Miasto dusi, miasto kusi, miasto ruszy. Poleje pokruszy, poleci z tobą w gruby bal. Jak masz hajsa, jak nie to wypierdalaj. Lepiej się postaraj, bo wszystko coraz droższe. Kobiety coraz szybsze, pomysły bardziej ostre. Do nielegali dostęp, otwiera nowe furtki. Potem w kratkę się opalisz, jak cię capną burki. I więzienia murki otoczą cię na lata. Jebać gada co się pod oknami skrada. Co wypada, nie wypada, tak się składa. Mam w kutasie, znów odpadam, siadam, spadam. Jak ty nocą gubię zasięg. I wiesz co myślę raczej? Że cię to nie boli. Od patoli dla patoli ten rap łeb ci odpierdoli. Wścieklizna miejska, miejska wścieklizna. Pała to pała, pizda to pizda. Miasta kontrasty, znam je na przestrzał. Dziwko, piździsko, ten rap tobie zbeszta. Wścieklizna miejska, miejska wścieklizna. Pała to pała, pizda to pizda. Miasta kontrasty, znam je na przestrzał. Dziwko, piździsko, ten rap tobie zbeszta. Przekaz głęboki, kurwa, jak głębokie gardło. Naćpane prostytutki po kutasie robią tarło. Życie jest żarło, są ruchane we wszystko. W dupsko, w jabłko, w cipsko, kurwisz to. Nie wyjdziesz na czysto, dziwko źle ci powróżę. Stanął w gardle, not limit ci te porno podróże. Na górze róże, kurwa na dole fiołki. Alko, narko, depresje, psychostany i dołki. Aureole, aniołki, tłuką speedę w cztery dupy. Siostro lecisz wiraż, no to kontroluj swe ruchy. Potem takie buty, szybko przyklejona łata. No i nagle staje się, wkładasz łata desperata. Na tym bicie latam, ten rap kurwa to kocur. Pierdoli Jupiterów, blask woli cień bloków. Zakłócony święty spokój przez narkotyczne szponty. Kirasz dużo mąki, weź się w łeb pierdolnij, bo zerwiesz łącznik z realnym światem. Od W do W do A, miasto potrafi być katem.